Niedziela, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące piętnastego. Rozłożenie kwiatków, roślin, ciąg dalszy. Piąta dwadzieścia rano. Komunikat o niskim paliwie. Po drodze do Quebecu, <clears throat> bo tam mam pierwszą zrzutkę, będę musiał zatankować. Ech, na tym jeszcze przyjadę spokojnie z dwieście kilometrów. A do stacji mam mniej niż sto. Dzisiaj będzie jedna zrzutka w Quebecu i jedna zrzutka w Chicoutimi, Saguenay-Lac-Saint-Jean. Tam jeszcze nigdy w życiu trakiem, ani w ogóle, w ogóle nigdy jeszcze tam nie byłem. Więc dlatego nagrywam ciąg dalszy rozłożenia kwiatków. To już nie jest ta sama naczepa, co, co, co tydzień temu, bo tamtą skończyłem. Nie wiem, co mówię, jest za wcześnie. Niedziela zwyczajnie to mój dzień wolny. I gdyby nie to Chicoutimi, to wcale bym się nie zgodził na ten wyjazd. Nie chce mi się za bardzo o tej porze w niedzielę <laughs> pracować. Ale mówię, takie smakołyki jak wyjazd w stronę, w którą jeszcze nigdy nie byłem. W sumie to nie jest daleko od Montrealu, ale, ale jeszcze nigdy tam nie byłem. Można się, można poświęcić jedną niedzielę. To będzie wycieczka. A do rozładowania dużo nie mam, bo w tym, w tej naczepie, co, co będę kończył ją rozładować, jest e, bardzo mało towaru. Tam było chyba z dziesięć sklepów, zostały tylko dwa, także każdy sklepik będzie pięć do dziesięciu minut. Także wycieczka niedzielna, bardziej niż praca. No tylko trzeba się przełamać i o tej piątej wstać, nawet wcześniej. Numer naczepy to cztery zero cztery zero. Gdzie ona jest? Tu, dobrze, świetnie. Dwa listy przewozowe. Ruszamy, tam już inny kierowca też przyszedł do pracy w niedzielę. Pewnie robić przepinki rano u naszego stałego klienta. Także świat transportu nigdy się nie zatrzymuje. Nigdy. Działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta pięćdziesiąt sześć dni w roku. Przynajmniej w Kanadzie i w Stanach.
Kurde, aż sprawdzę, bo ta strzałka od paliwa ma tendencję pikowania w dół. <laughs> Ale gdy komputer mówi mi, że może jeszcze przejechać na tym paliwie, co mam dwieście sześćdziesiąt siedem kilometrów, ja to zawsze dzielę na pół i co najmniej te sto sto dwadzieścia powinienem zrobić, ja do stacji paliw mam jakieś trzydzieści kilometrów, także jestem ok. dwadzieścia galonów, czyli poniżej stu litrów w bakach. Nie byłbym prawdziwym Polakiem, gdybym co najmniej raz w miesiącu nie jeździł na rezerwę. Ciężarowym jest to niebezpieczne, bo się tam zbiera dużo syfu, ale ja tego traka bardzo dobrze znam, tam wiem, że jest co najmniej jeszcze sto pięćdziesiąt litrów. Co najmniej. To, co pokazuje komputer, to jest tylko estymacja. Dojeżdżamy do Quebecu. To dwudziestka między Montrealem a Quebeciem jest taka jak flaki z olejem. W ogóle nie mam natchnienia. Przejdziemy przez most, znajdziemy się po drugiej stronie rzeki Świętego Wawrzyńca i tam po rozładunku, mam nadzieję, klimaty się polepszą. Będą jakieś góry, będą jakieś ciekawe widoki, bo <laughs> dzisiaj w ogóle nie mam natchnienia do jazdy. No to już jest dziewiąta zrzutka w tej naczepie. Dziewiąta, a dziesiąta jest tam, naprawdę, minimalna ilość. Nie ma co się... Kurde, jaki to jest sens jechać z takim... z taką małą ilością <laughs> kwiatów. Tyle kilometrów. A w sumie mnie to nie obchodzi. Parę palet szybko zrobione. <laughs> I tylko z tym jadę do Chicoutimi. Niezłe jaja, ale jak dystrybucja, to dystrybucja.
Ech, trzeba buty wytrzepać, te, ta ziemia Franca zawsze jakoś do buta wejdzie.
Des changements climatiques.
Teraz już tylko widoki.
Pour ça, pour remettre ça en doute, euh,
Powoli dojeżdżamy do Saguenay. W sumie jechaliśmy z jednej doliny do drugiej doliny przez pofałdowane tereny. Czasami wyższe górki, czasami niższe. Dolina rzeki Świętego Wawrzyńca, ta główna dolina. I dojeżdżamy do doliny rzeki Saguenay. I dojeżdżamy do miejscowości o tej samej nazwie, Saguenay-Lac-Saint-Jean. E, jedziemy do miasta Chicoutimi, ale em, to miasto się nazywa Saguenay, Chicoutimi to tylko dzielnica. Wcześniej to było, było parę miast w tym miejscu, ale kiedyś tam jakieś dziesięć piętnaście lat temu rząd zdecydował, żeby większość małych miast zgromadzonych w tym samym punkcie zjednoczyć w jedno miasto.
Bardzo miło, bardzo fajnie. Pomogli mi nawet wyczyścić naczepę, posprzątać, pozamiatać. Druga po południu. Jadę, tam była taka waga na wyjeździe. E, wiem, że jestem, nic nie ważę, ale jestem bardzo ciekawy, to jest jedna ze starszych naczep. Ile mój skład ze starą naczepą waży? I tam sobie stanę, coś zjem. Odpocznę, zanim wrócę. I tak luz, druga po południu, tak na piątą, szóstą, żeby do Quebecu wrócić, będzie ok. Że my sobie sprawdzimy, ile waży mój ciągnik ze starą naczepą w Prince'ie. Na pusto. szesnaście ton trzysta kilo. Ha! A z nową naczepą ważył czternaście i pół tony, czyli różnica jest spora, prawie dwie tony. Powrót jest taki sam, tylko że w drugą stronę. Dzisiaj się już nic nie wydarzy, więc taki to był typ dnia. Krajoznawczo, turystycznie, relaksująco. Niedziela dwudziestego piątego maja dwa tysiące piętnastego. Dziękuję wszystkim za uwagę.